Wszystkiego dobrego, gratuluję, samych sukcesów. Szanowni Państwo, dzisiaj na dużej sali w Urzędzie Miejskim w Nowogardzie wręczyliśmy nominację nauczycielom, a właściwie paniom nauczycielkom na stopień awansu zawodowego nauczyciela mianowanego. Osiem pań ze szkoły podstawowej numer jeden, ze szkoły podstawowej numer dwa, numer trzy, Długołęka oraz przedszkola numer cztery przystąpiło do egzaminu i awansowało z nauczyciela kontraktowego na mianowanego. Chciałbym życzyć wszystkim awansowanym paniom wszystkiego co najlepsze, satysfakcji z wykonywanej pracy, podwyżek oczywiście oraz wielu sukcesów na co dzień. Szanowni Państwo, pokazujemy tą uroczystość i chwalimy się naszymi nauczycielami, nauczycielkami, bo to jest wspaniała kadra, wysoko wykwalifikowana, która realizuje swoją pasję wychowywania i nauczania naszych przyszłych pokoleń nowogardzian. Jesteśmy dumni z naszych nauczycieli. Wszystkiego dobrego.